Moi drodzy, sam w to nie mogę uwierzyć, ale to już jest koniec. Dlaczego? Za chwilę Wam wyjaśnimy.
Tu nie chodzi o negatywne komentarze czy hejt, jaki wylewa się na nas pod niektórymi filmami.
Nawet nie chodzi o to, że nie bardzo jest czas na to, żeby kręcić te filmy.
Ani że zabrakło nam pieniędzy na ten remont.
Moi drodzy, to jest ostatni odcinek z jednego bardzo istotnego powodu. Po prostu ta robota jest skończona!
No i co? Wkręciliśmy Was?
Jak się złapaliście, to łapeczka w górę.
Albo w dół, jak kto woli.
Albo w dół. Ale przecież to jest całkowita prawda. To jest ostatni odcinek. To znaczy był, bo był wylany dwa dni temu.
I moi drodzy, podbijanie fundamentów tym oto sposobem możemy oficjalnie uznać za zakończone.
Tak jest.
Ale nie o tym jest ten odcinek. To znaczy tak po części. Jest to odcinek depresyjno-rozliczeniowy.
Tak, dlatego, że już troszeczkę nas taka deprecha zaczęła łapać, mimo że jeszcze nie ma jesieni. Bo po prostu wszystko się tutaj strasznie ślamazarzy, tych drobnych prac jest całe mnóstwo, a nie widać jakiegoś większego efektu.
No i w ramach naszej terapii postanowiliśmy wrócić do takiego filmu sprzed półtora roku, jeszcze przed przystąpieniem tutaj do konkretnych prac budowlano-remontowych, gdzie pokazywaliśmy i dzieliliśmy się tym, co właściwie mamy tutaj do zrobienia. No i dzisiaj zapraszamy Was na taką wycieczkę rozliczeniową, żeby pokazać, co udało nam się w tym czasie zrobić, a czego nie udało się dokonać.
Niemniej wszystkich fanów piwnicy i tego projektu informuję, że jeszcze tu wrócimy w tym odcinku i pokażemy Wam, jak można odpicować piwnicę. A teraz na wycieczkę.
Dobra, zapraszamy Was na naszą krótką wycieczkę. Z góry przepraszam za bałagan, ale wybaczcie, mamy przenoszenie wszystkich naszych bambetli z kuchni, która za chwilę będzie wyburzana. E, dobra, punkt pierwszy. Przejście między starą a nową częścią. Musicie uwierzyć na słowo, że ono tam jest. Co prawda jest teraz zabezpieczone płytami, ale faktycznie ono tam jest. I co najważniejsze, jest dużo szersze niż było przez nas planowane i pokazywane na tym poprzednim odcinku. A dlaczego? Bo doszliśmy do wniosku, że ściana jest na tyle gruba, że jak ono będzie wąskie, to się zrobi takie, wiecie, klaustrofobia i schron przeciwatomowy. Przejście numer dwa między salonem, w którym jesteśmy teraz, a kuchnią, która znajduje się tam, ono, ono niestety nam się z kolei zwęziło. A to wynikało z przyczyn konstrukcyjno-instalacyjno-kanalizacyjnych, ale to pamiętacie ten odcinek, jeżeli nie, no to zapraszamy do obejrzenia, o co z tym wszystkim chodziło.
Przejście miało się kończyć tu, jak biegnie ta żółta kreska. Natomiast no jak widzicie, no jest trochę węższe, nie zmienia to jednak faktu, że i tak jest szerokie. Więc efekt moim zdaniem bardzo fajny. Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego kręcimy film ciemną nocą, no to nie, nie ma dzisiaj nocy. Jest co prawda pochmurnie, ale mamy tutaj pozasłaniane wszystkie otwory okienne, bo one już są przygotowane do montażu okien, ale oczywiście okien jeszcze nie ma, więc musieliśmy je jakoś tymczasowo zabezpieczyć. Skonstruowaliśmy sobie tutaj taką formę drewnopochodną z naszych desek podłogowych. Jeżeli chodzi o kuchnię, no to tak. Tutaj mieliśmy punkt do zrobienia pod tytułem zamurowanie okna, którego oczywiście nie ma, bo to jest ściana między starą a nową częścią. No i tutaj będą sobie szafki, zlewy i tym podobne tematy. Okno zamurowane, kolejny sukces. O, w temacie tej kanalizacji, no to jak widać, mamy tutaj przygotowane już kibel rury do, do montowania i składania naszej kanalizy, ale ona jeszcze nie jest do końca obmyślona i przedyskutowana, więc, więc czekają po prostu na ten moment, kiedy już będziemy wiedzieć, jak to wszystko zorganizować. Yy, niestety punkt, którego nam się jeszcze nie udało zrealizować, to wybicie przejścia na taras. A dlaczego tego nie zrobiliśmy? Nie dlatego, że nam się nie chciało, po prostu tam cały czas jest jeszcze ta dobudówka. Dobudówka jeszcze nie została wyburzona i dopiero jak to się wydarzy, to będziemy mogli y, zrobić to przejście.
A ja stoję sobie, moi drodzy, w spiżarce, która powstanie prawdopodobnie jako jedno z ostatnich pomieszczeń tutaj, dlatego że znajduje się w aktualnym ciągu komunikacyjnym. Jakbyśmy tutaj postawili ściany, ponieważ jedna ma być za mną zamykająca, a dru- druga ma być tutaj i ta przestrzeń będzie tą spiżarką, to niestety byśmy nie mogli tutaj z wszystkim przechodzić. Tutaj mamy do rozwiązania jeszcze bardzo ważką kwestię, a mianowicie przeprowadzenie rekuperacji i to oczywiście też nie może być proste i będzie sporą zagwozdką. Jesteśmy na klatce schodowej, miejscu, w którym mieliśmy kumulację po prostu kilku problemów i też poświęciliśmy tutaj mnóstwo czasu i pracy. Pierwszy problem była to belka stropowa, na której wspierają się schody. Ona była dwuczęściowa, przesunięta pomiędzy sobą. Każda z tych części. Musieliśmy wymienić to na jedną belkę. To oczywiście Wam pokazywaliśmy. Natomiast to spowodowało, że absolutnie te schody nie mogą tutaj zostać, dlatego że zmienił się troszeczkę układ po przesunięciu tejże belki, więc te schody będą musiały wyjechać, będziemy musieli zrobić nowe schody. Natomiast wtedy jeszcze mówiliśmy Wam, że one nie są w takim złym stanie, ale jak się im dobrze przyjrzeliśmy, no to niestety tutaj drewnojady już zrobiły, co miały zrobić, więc one i tak byłyby do wymiany i tak, a poza tym nie są to schody z lat trzydziestych, tylko prawdopodobnie z lat sześćdziesiątych, więc płakać po nich nie będziemy.
Jedna rzecz, która tutaj nam została do zrobienia, to zejście do piwnicy, nowe, czy właściwie poszerzenie zejścia starego, ponieważ tu mamy te oryginalne drzwiczki, natomiast nowe ma zaczynać się tutaj. To będzie się wiązało z taką operacją wstawienia pomiędzy dwuteowniki wymianu, więc to też będzie dosyć taka złożona operacja. Oczywiście wszystko pokażemy. No i będziemy musieli wykonać schody do piwnicy zupełnie nowe, ponieważ tam były schody murowane ceglane. W tej chwili będzie to stali drewna. W tym miejscu z tą ścianą mieliśmy kumulację tematów. Mianowicie po pierwsze łataliśmy pęknięcia ściany, po drugie wstawialiśmy nowy słupek wspierający murłatę, a po trzecie pozbyliśmy się otworu okiennego. Myślę, że kilka osób z tego powodu będzie ubolewać, ale my podjęliśmy taką decyzję. Przede wszystkim dlatego, żeby wzmocnić to nadproże, które tutaj miało, jak widać, pewne problemy. A poza tym, no, tak naprawdę w tym miejscu tego okna nie, nie potrzebujemy, dodatkowo ono koliduje ze schodami. Czyli można powiedzieć, że na klatce schodowej mamy same sukcesy, chociaż muszę przyznać, że z pewnych rzeczy tutaj musieliśmy zrezygnować. W tym miejscu miało być otwarte okno do samego dołu. Znaczy otwarte w sensie ściana miała być otwarta, żeby to okno zamontować, takie długie, do samego dołu. I z tego zrezygnowaliśmy, mówiliśmy o tym w odcinku o oknach, po prostu bez sensu ekonomicznego i energetycznego jest takie okno i zdecydowaliśmy, że ten otwór zamurujemy, przy czym mamy takich otworów dwa. Ten będzie całkowicie zamurowany, bo on będzie w spiżarce, natomiast ten będzie zamurowany tylko do tej głębokości i pozostanie tutaj wnęka po tym oknie do wykorzystania w celach, jakich pani designer sobie zażyczy. Drugą rzeczą, z której zrezygnowaliśmy w tym miejscu, jest ten German Schmier, o którym opowiadaliśmy w tym rzeczonym odcinku o kwestiach tego, co będziemy robili, czyli ta przecierka tak zwana, tynk taki przecierany, żeby było widać częściowo cegły. Niestety ta ściana jest w takim stanie, że po prostu wyglądałoby to słabo i zdecydowaliśmy, że będziemy ją normalnie tynkowali.
Na tym starym odcinku to ja się tutaj wielce ekscytowałam, że udało nam się otworzyć przestrzeń, bo wyburzyliśmy jedną ściankę. Tak naprawdę tą przestrzeń to dopiero teraz otworzyliśmy, bo, bo tutaj już nie ma praktycznie żadnych ścianek. Nie ma tych wszystkich tutaj takich dziwnych skrytek, które, które były i totalnie zaburzały cały ciąg komunikacyjny. Nie ma również komina, który wyburzyliśmy, bo nie jest nam potrzebny. Jest za to zupełnie nowa ścianka z gazobetonu postawiona przez Dawida.
Ale żeby tak nie było różowo i kolorowo, no to oczywiście Dawid nawymyślał sobie, że my tutaj będziemy mieli centrum sterowania chyba lotów kosmicznych i w tym miejscu będzie szła elektryka i jakieś inne dziwne rzeczy, w których on się specjalizuje. W każdym razie tutaj będzie musiało wrócić coś, jakaś zabudowa, która będzie skrywała te wszystkie ustrojstwa, ale to o tym on Wam kiedyś tam opowie w kolejnym odcinku. Co dalej? Tu mamy naszą łazienkę. To znaczy ona tutaj będzie, a naprawdę no, będzie się budowała wkrótce, czekamy na brodzik i wtedy będziemy tutaj robić podłogę. Niestety tutaj też musieliśmy pójść na wiele kompromisów po to, żeby właśnie to wszystko zmieścić i jednocześnie zmieścić wejście do nowej części. Bo tak jak Wam pokazywaliśmy na tym filmie, no tutaj był mega duży problem, ponieważ okazało się, że mieliśmy tutaj słup. Słupa, jak widać, już nie ma. Dzięki temu mogliśmy przesunąć sobie te drzwi, ale to oznaczało, że musieliśmy zbudować zupełnie nowe nadproże, powzmacniać tutaj tą płatew i zapraszamy do odcinka, w którym to szczegółowo omawialiśmy. Mam wrażenie, że taka wycieczka daje więcej niż wizyta u jakiegoś psychoanalityka, gdyż ponieważ pokazuje, że tak naprawdę udało nam się zrobić praktycznie wszystko, co mieliśmy zaplanowane. Jest kilka punktów, które jeszcze oczywiście wymagają dokończenia, ale to bardziej wynika z samego procesu technologicznego. Także nie wiem jak wy, ja jestem z nas dumna i zadowolona, a zwłaszcza z Dawida. I muszę mu to powiedzieć na głos. Także moi drodzy, dajcie znaka, jeżeli uważacie, że zrobiliśmy dużo, zrobiliśmy mało, zrobiliśmy źle, niepoprawnie, wolno, szybko. Dawajcie koniecznie znaka w komentarzach. Może nam to też poprawi humory albo <laughs> pogorszy, nie wiem. Zobaczymy, co tam będzie. Ale okej, wracamy do piwnicy, bo wielu z Was nawet się nie spodziewa, co można z taką piwnicą zrobić i jak ona może wyglądać. No przecież oczywiście, że to jest piwnica u Conieców, czyli u Basi i Norberta z kanału Conieco. Jeśli ich nie znacie, to koniecznie odwiedźcie ich na kanale Conieco. Link w opisie.
Nam pewnie takiej jakości w piwnicy nie uda się uzyskać. Z bardzo jednego prozaicznego powodu. No nie mamy tego pięknego kamienia. Ale będziemy się starać, będziemy gonić. Także oglądajcie, bo myślę, że też zaskoczymy kilkoma rozwiązaniami w tej piwnicy.
W ogóle jak tutaj pierwszy raz wszedłem, no to powiem Wam, że ja się zgubiłem. Ja się zgubiłem, bo to wyglądało zupełnie inaczej. Tutaj mieliśmy zamurowane przejście, wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest zamurowane przejście. Tutaj było coś dziwnego, czego też nie wiedziałem, czym jest, a były to schody widziane od spodu. Następnie pomiędzy słupami tutaj też jeszcze był fragment zamurowany, tylko bardzo wąskie przejście. Słupy oczywiście w stanie głębokiego rozkładu, to już Wam pokazywaliśmy na wcześniejszych filmach. No i oczywiście było tutaj znacznie niżej. Ja wtedy miałem problem z wyprostowaniem się. W tej chwili no jest dobre pół metra niżej. I tutaj, jak widać, mam jeszcze wolną przestrzeń nad głową, więc bez problemu będę mógł się tutaj poruszać bez schylania się. Oczywiście nie jest to koniec prac w piwnicy, skończone jest wyłącznie podbijanie fundamentów. Mamy tu jeszcze naprawdę sporo pracy. Po pierwsze musimy oczyścić te ściany. Po drugie musimy wykonać termoizolację, dlatego że tutaj akurat w tej części nad nami będzie dom, więc też musi być to odseparowane od strony termicznej. Musimy wykonać kawałek stropu, bo teraz wam tego nie pokażemy, ale tam od pokoju dzielą nas tylko deski podłogi. No i rzecz, która będzie z tego wszystkiego najszybsza, będziemy wykonywali posadzkę i będzie to posadzka izolowana, ponieważ ta piwnica będzie ogrzewana.
A tu najlepiej widać, co my żeśmy zmajstrowali. To jest mniej więcej poziom starej podłogi. A teraz uwaga, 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 uwaga. A to jest poziom nowej podłogi. To znaczy nie licząc oczywiście izolacji i, yy, i posadzki. Tutaj mamy już skończony kawałek ściany, wytynkowany przez Dawida. Wiedzie pompa ciepła, przeniesiemy wodomierz. No i tak naprawdę można się zabrać za wykańczanie, czyli pewnie jeszcze <laughs> jakiś rok. Także moi drodzy, oby nam się udało szybciej niż później. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.